Hello kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Nagrywam go po południu i widzę, że jest takie e, światło, takie golden hour i wyglądam trochę inaczej. Ale mam nadzieję, że się Wam spodoba, że taka, e, <laughs> takie światło, takie kolory e, też Wam się spodobają. Golden hour jest bardzo lubione przez, lubiane przez fotografów. Jest to wyjątkowe światło i zdjęcia wychodzą piękne, więc mam nadzieję, że mój film również będzie piękny. A słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z takim fajnym filmikiem, myślę, bo lubicie takie filmy na moim kanale oglądać, kiedy pokazuję jakieś ciuchy, stylizacje, a dzisiaj będą też buty. Bo słuchajcie, pierwszy raz zamówiłam sobie buty z takiej oto marki. Możecie zobaczyć, przeczytać deezee. Tak to się chyba prawidłowo czyta. Dlaczego w ogóle zamówiłam te buty? Słuchajcie, em, w ogóle jakaś jestem jak zwykle chaotyczna. W tym filmiku pokażę Wam właśnie em, rzeczy, które sobie ostatnio zamówiłam, z myślą głównie o pracy. E, buty, mm, dwie pary butów i trochę ciuszków. Em, I pokażę Wam te rzeczy, mm, jakie sobie zamówiłam, jak one wyglądają, bo dużo osób uwielbia takie haule oglądać. Pokażę Wam też je na sobie, ale warto oglądać do końca, bo na samym końcu pokażę Wam właśnie trzy stylizacje, e, które właśnie utworzyłam e, przy użyciu tych właśnie nowych rzeczy, tych ciuchów e, i tych butów. E, Także mam nadzieję, że będzie to dla Was coś ciekawego i fajnego. No i wracając do tych butów, zamówiłam sobie właśnie te buty z marki deezee, bardzo popularnej marki na Instagramie. Bardzo dużo followersów ma to konto ich marki. Wiem, że też ostatnio Małgosia Rozenek jakąś tam wspólną kolekcję z nimi zrobiła, ale ja nie mam żadnych butów z tej kolekcji Małgosi Rozenek. Skorzystałam, słuchajcie, z promocji, bo były teraz duże promocje. Natomiast dlaczego ja sobie w ogóle kupowałam buty? Ja jestem generalnie taką osobą, która nie kupuje za dużo rzeczy i tutaj u mnie aż tak dużo tych hauli nie ma, tych ciuchów, tych butów też w dużej ilości nie ma. Ale jak czasem coś kupię, to lubię pokazać, bo, em, bo myślę, że fajnie mm, to się komuś może przydać, ktoś się może fajnie zainspirować. E, no i słuchajcie, ja właśnie mm, lubię ubierać się tak, wiecie, elegancko też jak chodzę do pracy. E, I lubię siebie w butach na obcasie. Nie lubię siebie tak do końca w płaskich butach. Mam też duży rozmiar stopy, więc wolę, jak jestem na obcas. I w ogóle w dawnych czasach, jeszcze przed dziećmi, e, no to zawsze pomykałam, wiecie, w szpilkach. Rzadko w butach płaskich. Natomiast <laughs> muszę się przyznać, że teraz po tym czasie mm, Po tej przerwie, no bo ja wróciłam do pracy po kilkuletniej przerwie, e, no będąc w domu z dziećmi, no to wiecie, nie chodziłam w butach na obcasie, były takie sporadyczne wyjścia tylko na jakieś imprezy rodzinne najczęściej. E, no i moje stopy się trochę odzwyczaiły i powiem Wam szczerze, że trochę męczę się na tych szpilkach, na tym takim, wiecie, wysokim i cienkim obcasie. Dlatego postanowiłam, żeby sobie kupić jakieś takie buty, które też będą eleganckie, które będą, wiecie, lepiej wyglądały niż takie typowo płaskie buty. Będą się teraz nadawały na tę porę roku, bo jeszcze mamy lato. Ja myślę, że jeszcze z miesiąc to lato może potrwać. Zresztą ja kupuję też zawsze, wiecie, ciuchy i buty z myślą o wieloletnim korzystaniu i używaniu ich, więc zakładam, że w przyszłym roku też będę te buty nosić, które będą, wiecie, bardziej eleganckie niż e, płaskie buty, ale będą jednocześnie bardziej wygodne niż szpilki. E, I kupiłam jedne buty na koturnie, a drugie buty kupiłam na e, obcasie na takim klocku, e, żeby, wiecie, było mi wygodniej. Zacznę może od tych butów na klocku. W ogóle zobaczcie, mm, muszę naprawdę pochwalić. Pierwszy raz w ogóle kupowałam właśnie buty z marki deezee i jestem bardzo, e, no podobają mi się te buty. Zobaczymy jeszcze, jak będą się nosiły. W jednych już chodziłam, ale tych drugich to Wam zaraz powiem. Tych jeszcze nie miałam. E, no więc mam nadzieję, że też będą się dobrze nosić, że będą wygodne, nie zniszczą się szybko. Ale zobaczcie, to co już widać od razu, są bardzo ładnie zapakowane. I otwieramy. I zobaczcie. Każdy bucik jest osobno zapakowany w taki śliczny woreczek. To mi się bardzo podoba. No i to pierwsze buty, które chciałam Wam pokazać, to właśnie zobaczcie, takie klasyczne, czarne, bardzo proste i zwykłe sandałki właśnie na takim klocku. E, czyli na takim obcasie, który będzie wygodniejszy, wiecie, niż szpilka, ale uważam, że dalej są bardzo kobiece, bardzo eleganckie, klasyczne, czarne. Do wszystkiego będą pasować, zawsze moim zdaniem będą modne i na takie rzeczy ja stawiam. Więc to są pierwsze rzeczy, a dru- pierwsze buty, a drugie, uwaga, tadą, tadą, takie espadryle na właśnie koturnie, na takim korku. W ten sposób wyglądają. Zobaczcie, bardzo mi się spodobał, spodobał mi się kolor, też klasyczny, beż do wszystkiego będzie pasował, ale spodobała mi się tutaj ta też, nie wiem jak to powiedzieć, tekstura, e, taka pikowana. No uważam, że są bardzo, bardzo ładne. I te buty, słuchajcie, już miałam jeden cały dzień założone i są mega, mega wygodne. Także e, jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że e, cały czas będą się tak dobrze nosić i również te drugie czarne buty też będą się tak samo super sprawdzały. No dobra, to teraz czas na ciuchy. Ciuchy kupiłam sobie z Sinsay.
Też skorzystałam z promocji. A co? I słuchajcie, popatrzcie, co kupiłam. Po pierwsze kupiłam taką, jakby wam to pokazać, nie widać, taką sukienkę. Ona jest takim długim rękawkiem i ona też jest taka długa, zobaczcie, do kolana. Ma taki fajny, ma taki fajny kolor moim zdaniem. Fajny taki wzór i w ogóle to jest taka sukienka, ona ma tutaj dosyć taki, widzicie, zabudowany dekolt, taki, mm, taki nawet jakby półgolfik, można by powiedzieć. I ona, zobaczcie, jest taka właśnie trochę półprzezroczysta i ma pod spodem taką fajną podszewkę na ramionczkach. Z tyłu też ma takie rozcięcie, raczej taki fason przylegający do ciała, ołówkowy. Mi się ona bardzo spodobała i uważam, że jest bardzo ładna, bardzo fajny taki ten kolor. Druga rzecz, którą sobie kupiłam, to taka, zobaczcie, szalona spódniczka mm, ołówkowa. Ona też jest taka mm, do kolana, no bo wiecie, jednak e, ogólnie to lubię nosić krótkie spódniczki, ale na, nie, na, nie do pracy, tylko tam koło domu, na jakiś spacer, na jakąś plażę, na jakieś tam, nie wiem, wyjście ze znajomymi i tak dalej, to tak. Natomiast do pracy, no to jednak hołduję zasadzie, że rzemieniówka raczej nie. I lubię też zresztą taką długość, powiem Wam szczerze, taką midi, czyli taką właśnie za kolano, przed kolano. I to jest właśnie taka, no bardziej za kolano spódniczka, z takiego prążkowanego Wam przybliżę materiału. Prosta, może być stylizowana też jak najbardziej na sportowo i może ja sobie też czasem na sportowo ją wystylizuję, do jakiegoś t-shirta, do trampek, myślę, że będzie świetnie wyglądała, ale też jak najbardziej e, elegancko ja ją stylizuję i myślę, że też wygląda fajnie. Ona ma tutaj z boku też taki rozporek, więc, yy, ale tylko z boku z jednej strony i tak jakoś bardzo ten rozporek się nam e, nie rozchodzi, tak przodem go bardzo nie widać, ale ja uważam to za plus, bo, no bo właśnie tak jak do pracy, no to, to lepiej. Tutaj mam, słuchajcie, taką po prostu śliczną, bardzo chciałam kupić sobie jakąś taką ładną, elegancką właśnie białą bluzeczkę i zobaczcie, jaką znalazłam. Ona nie jest za długa i ma taki fason trochę rozkloszowany. Myślę, że będzie super wyglądała na wierzch, na przykład do jeansów i też do jakichś butów płaskich właśnie na sportowo. Ale też, słuchajcie, ja ją noszę e, do środka, wkładając na przykład właśnie, pokażę Wam taką stylizację z tą spódnicą i uważam, że też wygląda super. E, Te tutaj właśnie takie skrzydełka, <laughs> powiedzmy to sobie, ażurowy taki wzór. Uważam, że jest przepiękny, przeuroczy. No wiecie, biel się zawsze broni, biel to zawsze dobrze wygląda i mi się ona bardzo, bardzo, bardzo podoba. I też myślę, że to jest taki fason, taki model spódnicy, który wiecie, zawsze będzie dobrze wyglądał.
I ostatnia już bluzeczka, mówiłam, że tego nie będzie wcale tak dużo. To jest taka, zobaczcie, fioletowa, też taki półgolfik, także nic tu z dekoltami nie ma, długie spódnice przed kolano, także wiecie, sam taki właśnie klasyczny, elegancki styl. E, I to jest właśnie taka bluzeczka półgolfik, bez rękawków, taka długość wystarczająca. E, I ona też, słuchajcie, no ładna, klasyczna, też myślę, że zawsze będzie dobrze wyglądała, że zawsze będzie modna, za kilka lat też. Zawsze na to zwracam uwagę, kupując rzeczy, żeby one mi długo służyły, żeby to nie były takie rzeczy bardzo modne, które za chwilę wyjdą z mody. I ona będzie super wyglądać właśnie do spódnic ołówkowych, ale też do spodni, pod marynarkę, także myślę, że ona mi się tutaj długo, przez cały rok właściwie będzie mogła sprawdzać. Też zobaczcie, ma taką fajną, fajną teksturę, a taką właśnie też prążkowaną, no bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Także słuchajcie, to wszystkie rzeczy, które kupiłam, dwie pary butów, dwie bluzki, spódnicy i sukienkę. I teraz, tak jak Wam obiecałam, na koniec już się z Wami pożegnam, bo już tutaj nie będę nic gadała. Więc jak zawsze bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za to, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnych filmikach. A teraz zapraszam Was już na prezentację stylizacji trzech właśnie z użyciem tych moich nowych, nowo zakupionych rzeczy.